Witam Państwa bardzo serdecznie w tę słoneczną niedzielę 14 lutego z hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Dębowej 20 w Kobierzycach kłania się Maciej Rajfur, a przed nami mecz 15. serii PGNiG Superligi pomiędzy KPR Gminy Kobierzyce a KPR Ruchem Chorzów. W piątkę w polu zespół gości, Polańska, Kolonko znakomicie wypatrzyła swoją skrzydłową i Żaneta Lipok, mając tak szeroki kąt, praktycznie nie pozostawiła szans bramkarce z Kobierzyc. Najlepiej rzucająca zawodniczka Chorzowa, najwięcej bramek z całego zespołu. Ma trochę miejsca Kolonko i silny rzut, próbowała odbić Barbara Zima, ale nie dała rady. Idą ze szybkim wznowieniem. Z numerem 14 kolejny raz z drugiej linii Natalia Kolonko, tym razem z prawej strony. Niełatwa pozycja, bo prawą ręką rzucała rozgrywająca. No i mamy 8-5 dla Chorzowa. No ale teraz szybka odpowiedź Kobierzyc z numerem 82 Karolina Wicik. Nie ma sentymentów. Jest to gra bardzo kontaktowa, jak widać. Piotrkowska niepilnowana i z szybkim atakiem idą Kobierki na wyrównanie. Zobaczymy, czy się uda. Tomczyk miała dobrą sytuację i wykorzystała ją. Najwięcej bramek w tym sezonie, ponad 60. Zorica Despodowska dzisiaj nieobecna. Ale doskonała sytuacja Kobierzyc, którą kończy skrzydłowa Natalia Janas. W poprzednim spotkaniu w znakomitej dyspozycji wykorzystywały to koleżanki. Wiertelak, Tomczyk, Wicik. Oddanie do Tomczyk, poszła indywidualnie i sędziowie zaliczają bramkę. Tam trener Witeleki domagał się faulu w ataku na Marcelinie Polańskiej. Doktorczyk, Piotrkowska próbuje rzutu, no ale tam znakomity kolejny raz blok Zuzanny Ważnej. Szybkie podanie do Wiertelak, niesamowita sytuacja, praktycznie piłka nie dotknęła ziemi. Schodzi do środka, Piotrkowska, Lipok. No, szukała swojej kołowej, ale znakomicie teraz w bramce Janas ze skrzydła, bez problemu, silnym rzutem pokonuje Chojnacką. Z numerem 5 także w ataku pojawiła się Karolina Mokrzka. Janas kolejny raz mierzy się z bramkarką i bez problemu, i to też z czasem będzie widać prawdopodobnie na boisku w starciu z Ruchem Chorzów. Piotrkowska. Polańska znakomicie się znalazła i nareszcie zeszła do środka. Chyba to, co próbowała zrobić przez pozostałą część meczu, pokonała Beatę Kowalczyk prawą ręką Marcelina Polańska. A Chorzów spieszy się, żeby rozegrać kontrę. Podanie na skrzydło do Sójki. Bardzo dokładne podanie Piotrkowskiej. Tutaj trzeba pochwalić rozgrywającą. Ryzykowne, bo tam dwie rywalki. Stało Buklarewicz faul w ataku, znakomicie się ustawiła, a Mariola Wiertelak pięknym technicznym rzutem obok stojącej nogi Patrycji Chojnackiej. Jednak był to zbyt lekki rzut na tak doświadczoną bramkarkę i Kobierki W szybkim ataku wydawało się, że Mariola Wiertelak niedokładnie podawała do Karoliny Wicik, ale ta chwyciła piłkę praktycznie z podłoża. Połowa w jej wykonaniu niż pierwsza i doskonałe przejęcie Małgorzaty Buklarewicz, która wychodzi sam na sam z bramkarką i technicznym rzutem, technicznym lobem pokonuje ponownie Mokrzka. Buklarewicz w pełnym nabiegu, oddanie do Wicik. Wicik, piękny zwód, praktycznie szkolny zwód i wspaniale zmyliła swoje przeciwniczki. Teraz z szybkim atakiem chorzowianki zauważyła Piotrkowska-Polańską, a ta nie myli się z prawego rozegrania i pokonuje Beatę Kowalczyk w szybkiej kontrze 31-23. Buklarewicz, Wicik, odegranie do Buklarewicz, ale nie spodziewała się Małgorzata, że zauważy ją koleżanka. Teraz w kontrze Jaroszewska z prawej strony prosto w nogę Beaty Kowalczyk, a więc jeszcze profesor bramki popisała się tutaj w ostatnich sekundach dobrą interwencją. Świetne!